Wczoraj wieczorem w Brukseli obradowali ministrowie środowiska. Debatowali nad wspólnotowym projektem dotyczącym uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Zapadły tam bardzo ważne decyzje, decyzje dotyczące przyszłości energetyki, ale nie tylko, całej gospodarki w Europie. Decyzje związane z ograniczeniem uprawnień do emisji dwutlenku węgla, a więc podstawowego składnika gazu, czy gazu cieplarnianego, gazu, który ma ogromny wpływ na zmiany klimatu na świecie, ale to również decyzja, która ma wprost przełożenie dla rynku energii w Polsce. Jak wszyscy wiemy, w Polsce dziewięćdziesiąt procent energii wytwarzanych jest z węgla i nie ma tutaj póki co przez obecny rząd budowanej alternatywy, bo cały fragment dotyczący choćby odnawialnych źródeł energii został zniszczony przez te decyzje, które rząd wprowadził w ostatnich miesiącach i cała koncepcja rozbudowy rynku energii jest oparta tylko i wyłącznie o węgiel. Ta decyzja, która wczoraj zapadła, sprowadza się do tego, że rynek zostanie ograniczony o pięćdziesiąt, rynek uprawnień do emisji gazów cieplarnianych zostanie, zostanie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ograniczony o pięćdziesiąt pięć procent, zostanie wprowadzona redukcja roczna o dwa i pół procent, co ma, będzie miało gigantyczny wpływ na cenę uprawnień emisji gazu cieplarnianego do atmosfery. Dzisiaj jedna tona kosztuje w zależności od okresu od sześciu do ośmiu euro, mniej więcej ten rząd kwot. W momencie wprowadzenia tych przepisów, które zostały wczoraj uzgodnione na posiedzeniu ministrów środowiska Unii Europejskiej to, i tych redukcji, cena ta wzrośnie znacząco, bo szacuje się, że do kilkunastu, nawet kilkudziesięciu euro. Siłą rzeczy musi być to przełożone na cenę energii w Polsce. Chcę też jednoznacznie powiedzieć, decyzja ta staje się już decyzją nieuchronną. Komisja Europejska bardzo konsekwentnie przez następne lata będzie wdrażać te przepisy w Europie. I ostatnie zdanie. Dzisiaj wszyscy w Polsce debatujemy o różnych sprawach dotyczących Unii Europejskiej, przywództwa w Unii, nowego przewodniczącego Rady Europejskiej, a nie dostrzegamy tak ważnych rzeczy, które będą dotyczyć kieszeni każdego Polaka, przyszłości polskiej gospodarki. Dzieje się to kompletnie w sposób niezauważany przez opinię społeczną, opinię, opinię publiczną, a warto o tym mówić, bo konsekwencje, powtórzę to jeszcze raz, są daleko idące, spowodują drenaż kieszeni Polaków, spowodują podwyżkę cen energii w Polsce i ten proces niestety będzie już bardzo nieuchronny, jeżeli rząd również nie zmieni podejścia do sposobu wytwarzania energii, do dywersyfikacji źródeł energii, nie będzie poszukiwał innych źródeł wytwarzania energii niż węgiel.